Dziś porozmawiamy, co trzeba wiedzieć, zaczynając pracę jako kurier miejski na takich aplikacjach jak na przykład Glovo, Uber Eats, Wolt czy na przykład Bolt Food. Czy praca w Glovo w ogóle jest opłacalna? Pokażę Wam oczywiście swoje zarobki. Jakie wymagania trzeba spełnić, aby realizować dostawę z Glovo? Powiem Wam, czym jest w ogóle Glovo i dla kogo ta praca. Cześć, mam na imię Mikołaj i dziś Wam pokażę, w jaki sposób można zarabiać swoje pierwsze pieniądze, nie mając doświadczenia, w jaki sposób praca jako kurier zmieniła moje życie na lepsze, a czasami oczywiście na gorsze, więc nie przeciągajmy. Jedziemy! Jak już pewnie wiecie od kolegi, który jeździ w Glovo, nagrywa i pokazuje swoją pracę na kanale Dexterowski, pracować można nie tylko jeżdżąc rowerem elektrycznym. Nadaje się również zwykły rower, który można kupić za dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, trzysta, a nawet dwieście złotych. Odpowiada również skuter, jak i samochód, ale o tym za chwilę. Przede wszystkim należy mieć ukończone osiemnaście lat oraz posiadać własny pojazd lub go po prostu wynająć. Podstawą również jest telefon z dostępem do internetu oraz rejestracja w aplikacji. Nawet do dwustu złotych możesz otrzymać za rejestrację w Glovo, jeśli użyjesz mojego linku polecającego, który znajdziesz klasycznie pod opisaniem tego nagrania. Warunki i szczegóły o bonusie znajdziesz w opisie, a my idziemy dalej. Proces rejestracji jest banalnie prosty. Rejestrujemy się poprzez link, który znajdziecie w opisie tego materiału. Wprowadzamy tam imię, nazwisko, adres mailowy, miasto, numer telefonu oraz pojazd. Wybieramy formę współpracy. Tutaj chodzi o to, czy chcemy współpracować na podstawie własnej działalności gospodarczej, czy na podstawie podpisanej umowy z partnerem flotowym. Do wyboru mamy jak i tych większych, tak i tych mniejszych partnerów flotowych. Ja współpracuję dłuższego czasu z partnerem City Drive i jestem bardzo zadowolony z ich pracy. W czasie, kiedy jedni partnerzy zwijają się z rynku, City regularnie wypłaca ciężko zarobione nasze pieniądze na nasze konto na podstawie umowy, którą z nim podpisujemy. Dalej kończymy wszystkie niezbędne formalności, załatwiamy torbę termiczną, pobieramy aplikację, rezerwujemy godziny i ruszamy w miasto. Torba termiczna jest płatna i można ją zamówić kurierem do domu lub odebrać bezpośrednio od partnera City w biurze. Jak praktyka pokazuje, również potrzebny będzie powerbank oraz uchwyt na telefon. Jeśli spadnie nam bateria poniżej dwudziestu procent, Glovo anuluje Twoje godziny oraz nie będziesz dostała zamówienia. Porozmawialiśmy teraz o podstawach, więc przejdźmy do konkretów. Każdy środek transportu jest dobry.
Jak pisze Glovo, samochód to najczęściej wybierany środek transportu w Glovo. Jego największą zaletą jest wysoki poziom komfortu, szczególnie porównując go ze skuterem lub rowerem. Dzięki niemu nie straszą nam żadne warunki pogodowe, nie sprawdzamy prognozy pogody i nie martwimy się, jaka będzie pogoda dziś lub jutro. Nie zapominajmy o wadach auta na dostawę. Wysoki koszt utrzymania w porównaniu do skutera lub e, rowera, ale coś za coś. Koszty paliwa, inne koszty eksploatacyjne lub koszty napraw u mechanika to też kosztuje. Kolejnym minusem to są korki, a w pracy kuriera czas to pieniądz. Podsumując, jeżeli Twoim priorytetem jest komfort w pracy, wysoki koszt utrzymania i oczekiwania w korkach nie jest dla Ciebie zmartwieniem, śmiało wybieraj autko. Jak pisze Glovo, tani i żniwe. Rower lub rower elektryczny to kolejny popularny środek transportu wśród kurierów. Rowerem da się wszędzie, nawet w te najtrudniejsze miejsca. W trakcie pracy robimy cardio, a niższy koszt utrzymania pojazdu ceną komfortu w pracy. Pamiętajcie, gdybyście chcieli wynająć rower elektryczny bez kaucji oraz w bardzo dobrej rynkowej cenie, partner flotowy City Drive jest w stanie go Wam wynająć. Oczywiście link na tego partnera klasycznie w opisie. Podsumując, dzięki rowerowi jesteśmy w stanie zaoszczędzić najwięcej. Z łatwością ominiemy korki na mieście, dojeżdżając do klienta, a do tego zdrowy trening podczas pracy. Ale rower nie zapewni nam ochronę przed warunkami pogodowymi. Ochronę zapewni nam dobre ubrania oraz płaszcz przeciwdeszczowy. Najszybszy, najefektywniejszy, a przy tym rozsądny w utrzymaniu skuter to według Glovo najlepszy środek transportu do realizowania dostaw. Zadowalający poziom komfortu i niedrogi w utrzymaniu, wybierając skuter możemy się spodziewać większej liczby zamówień wykonanych w przeciągu każdej godziny. Oczywiście skuterem najszybciej pokonamy dystans z punktu odbioru do punktu dostarczenia naszego zamówienia. Zapominamy o korkach na mieście, a niski koszt eksploatacji i napraw tego pojazdu nie pochłoną nam dużej ilości zarobionych przez nas pieniędzy. Skuter jest dla najlepszych kurierów, którzy nie boją się dyskomfortu w postaci zmieniających się warunków pogodowych. Wybierając skuter, jesteśmy szybcy i skuteczni w dostawach. Oczywiście rozsądne wydatki z utrzymaniem pojazdu. Praca jako kurier jest idealna dla osób studiujących.
Jestem studentem i nie zawsze mogę pracować na całe lub na pół etatu. Jako kurier jestem w stanie pracować ile oraz kiedy chcę. Rezerwuję zmianę, wsiadam do auta i zaczynam zarabiać. Dziękuję Wam za to, że poświęciliście czas na oglądanie tego filmu. Koniecznie subskrybujcie mój kanał. Powodzenia Wam życzę, a ja ruszam do miasta.